<laughs> Zawsze zapominam zwiedzić sklepu w tysięcznym A D. A uratowaliśmy syna tego gościa, który tam jest w tysięcznym A D. Więc kiedyś w końcu będziemy musieli tam zawitać. Bo Zenon... Ech. Uhuhuhu. Mhm. Zobaczmy, co robi ten samotny domek tutaj. To jest Willa Fiony. Mój mąż Marko nie powrócił z wojny, ale te lasy wiele dla nas znaczą, więc będę ich strzegła do jego powrotu. A! Skoro nie ma pretensji, więc weźmy zawartość tych skrzynek. Zaklęty las. Chodźmy. Tym razem nie będę omijał tutaj walk. Po pierwsze dlatego, że jeszcze nie widzieliście tych przeciwników. Tak, mam taką nadzieję. Łączmy żabka i boa. A, deszczyk. Ech. No więc będziemy musieli użyć antypod na jednym przeciwniku. Przynajmniej mamy pewność, że go zmieniecie. Ach. Ech, ciekawi przeciwnicy. Nieprawdaż? Mają trochę... Żabki mają trochę dziwaczny sposób atakowania. Tego w ogóle... Z tego co pamiętam, żabka to pierwsza forma spekia, kiedy przyjdziemy do niego nie mając e, levela dziesiątego. Mamy level dziewiąty lub niższy bodajże. Dobra, jedna żabka już padła. Teraz czas na boę. I na tą żabkę, czy też na boa, nie wiem. Na tego węża. <laughs> Tylko osiąga wyższy level. Została nam tylko Marl, która jest zacwana. Tą walkę już ominimy. Nie chce mi się walczyć z tymi przeciwnikami. No, no witaj, Frog. A, tutaj jest szal magii. Luka ma srebrne gwóździ, niech go ma. No właśnie. <laughs> Sewer absolutnie musi nosić srebrny.
No dobra tam. Nie będę najwyżej zakładał na razie tego szalu magii dla... Znów przychodzicie. Ten miecz, toż to Masamune. Nie cieszysz się? Hmm, dziwne. Muszę przemyśleć to wszystko w spokoju. Zostańcie tutaj na noc. No w porządku. Frog, widać, myślę, ma coś do przemyślenia. O! Zamek Guardia. Cyrusie, odchodzisz? Tak, już czas, aby odebrać medal z rąk Żabiego Króla. Chciałbym też osobiście zobaczyć to mistyczne ostrze. Ależ Cyrusie, królestwo cię potrzebuje. Lin i ja cię potrzebujemy. Musisz do nas wrócić. Jeśli tylko dożyję, powrócę. Za twym przyzwoleniem. No, Cyrus jest jednym z żołnierzy i widać wybiera się w okolice gór Denadoro. Ser Cyrusie! Rycerze kwadratowego stołu życzą ci bezpiecznej podróży. Wysłuchajcie mnie, przyjaciele. Powierzam wam bezpieczeństwo królestwa. No tutaj widać mamy jakiegoś giermka. Wybaczmy spóźnienie, wyruszamy. Ty też bądź ostrożny, Glenn. Pozostań w zdrowiu, wasza wysokość. No, widać, że Glenn i Cyrus to albo kompanii, albo po prostu Glenn jest giermkiem Cyrusa. A, anakondy. Ech, nic szczególnego. A więc pragniesz odznaki odwagi, mój drogi rycerzyku. Weź ją sobie, jeśli potrafisz. Ale, ale. Broń się, ropucho, on guard, atak Nirwany. Och, jak śmiesz podnieść rękę na bezbronnego płaza. Głupi medal, nie zapomnę wam tego. Eee... I w ten sposób właśnie Cyrus szedł w posiadanie medalu bohatera. Ach! Uważaj, Glenn! Cyrusie, miecz! Masamune! Ua! Ozzy! Ła, ha, ha! To wszystko, na co cię stać! Jesteś bezsilny bez swojego mieczka. Widać, że Ozzy służy pod komendą jakiegoś e, tajemniczego Gościa. Ach, jeszcze mnie nie pokonałeś. Cyrusie, chyba nie pociągnę już długo. Odrzucaj wchylać, uciekaj, Glenn. Ale... Jeśli tego nie zrobisz, obaj zginiemy. Uciekaj, Glenn. Magus. Na twoim miejscu bardziej martwiłbym się o siebie, Cyrusie. Dalej, Glenn, teraz! Ach! Cyrusie! U- uciekaj, Glenn. Królowa, zaopiekuj się Lin. Cyrusie? Cyrusie! No, i w ten sposób ginie Cyrus. Nie wiem jednak, co to ma wspólnego ze Frogiem, czy... Hmm. Co się stało? Nie chcesz spróbować szczęścia? Ach. Łahaha. Zapomniałeś języka w gębie, dzieciaku. A może by tak... Może zmieniłbyś jego wygląd na trochę... Hmm, ciekawszy, co, Magusie? Czemu nie? Trochę zabawy nie zaszkodzi. No. Au! A. Jak widać, Glenn <clears throat> spadł w przepaść. Łahaha! Parszywa ropucha. A więc trochę bardziej też poznaliśmy tajemniczego Magusa. Minęło dziesięć lat. Czy uda mi się tego dokonać? Tak bardzo się zmieniłem. Niestety. Cyrusie. Hmm, czyżby Frog był... To niemożliwe. Obudźże się, Sever. Nie mamy zbyt dużych szans, ale możemy spróbować powstrzymać Magusa. Poznaliście jego moc? Nic nie pokona nauki. Nie damy się pokonać złemu człowiekowi. Tak widać, że nie poznaliśmy jego mocy. W każdym razie Frog ma siedemnasty poziom tym razem. I wezmę go do drużyny, jako że nie on jedyny musi się czegoś nauczyć nowego. Chociaż nie ma nic nowego do nauczenia. Ja, ta piosenka jest po prostu świetna. No, nie mamy nic innego do roboty. Wreszcie przyjęliśmy Froga na stałe do drużyny. No, to e, zaraz wracam. No dobrze, więc...